Cześć wszystkim, to społeczność Chicken Road. Jesteśmy na Chicken Road dwa, znowu w trybie hardcore. Dzisiaj nie jest dobrze z drużyną, jak widzicie, naprawdę nie jest dobrze, więc spróbujemy się trochę odbudować. Dlatego mam tylko jedno euro pięćdziesiąt. W przeciwnym razie w kilka rąk wszystko stracimy, prawda? No dobrze, widzicie. Zaczyna się trochę źle. A cholera, nawet bardzo źle powiedziałbym. No nie, to niemożliwe, chłopaki. Nie rozumiem, co się dzieje. O. Ale to jest... Pozwólcie mi wygrać, nie. To naprawdę niemożliwe. Ach nie, to by był piękny mnożnik, e, chłopaki, bardzo, bardzo piękny mnożnik. No dalej, dalej, dalej. Bo nie kłamię was, razy piętnaście to dobrze, ale w końcu robimy to dość często, więc tutaj chcemy pójść na razy dwadzieścia sześć, a nawet patrzcie chłopaki, patrzcie po razy sto osiemdziesiąt, razy czterysta, razy dwa tysiące do trzech milionów. Chłopaki, z jednym euro, jeśli to wygram, jestem już milionerem. Chłopaki, to naprawdę szaleństwo. Więc y, zwłaszcza, że mówiąc sobie, już zrobiłem jedno przejście, więc to mnie trochę uspokaja. Okej. Dobra chłopaki, razy pięćdziesiąt. Nie wiem, co o tym myślicie, ale to naprawdę szaleństwo. Mam tylko euro pięćdziesiąt, ale teraz musimy wypłacić. Muszę wypłacić, żeby zaznaczyć moje pierwsze razy pięćdziesiąt na Chicken Road dwa, chłopaki. Wystarczy, że zrobicie to samo ze stu euro i wygracie pięć tysięcy. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale to jest całkowicie absurdalne. Dobra, wypłacamy razy pięćdziesiąt. No to jazda, ales, ales. Teraz y, naszym celem jest już, jak co, osiągnąć razy sto, które jest zaraz po razy pięćdziesiąt. Byłem pewien, wewnętrznie wiedziałem, że zginę na polu razy piętnaście. Trochę się podnieśliśmy, ale w sumie podnieśliśmy się całkiem nieźle. Nie jest źle. Voila. Zastanawiam się, czy można zrobić tabelę w Excelu ze statystykami, żeby wiedzieć, kiedy obstawiać w tej grze. Może jakieś wzorce, ale nie znam się wystarczająco na matematyce, żeby coś takiego zrobić, myślę. Cholera, znowu na dziewięć dziesiątych myślałem, że tym razem przejdzie. Dobra, zróbmy jeszcze jedną lub dwie rundy, chłopaki.
Znowu na iks dziewięć y, miałem wam powiedzieć, że jeśli to zrobię, to wypłacam. Ała, ała, ała. Dobra, jeszcze jedna mała ostatnia. Y, To się nie liczy. Kiedy mówię wam ostatnia, a ginę na pierwszym, to nie jest prawdziwa ostatnia, to się nie liczy.
Dobra, naprawdę nie chcę. Będziemy się, powiem wam do widzenia, ekipo. Życzę wam bardzo miłego dnia. Dajcie lajka, kciuk w górę, subskrybujcie i widzimy się w następnym filmie. Ciao.